To...
Dzień dobry!
<laughs> No, słucham pana.
Ja mam do pana pytanie. Pieją kury czy nie?
Бочка бас колбасит соло. Бочка бас колбасит соло. Бочка бас колбасит соло.
Tak, słucham.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Ja dzwonię w sprawie koguta. Koguta chciałem kupić od pana.
No, słucham pana.
Kogut ile kosztuje? 120 zł. To jest włoskie?
Tak. To jest Włoch, tak.
O, i pan przywiózł z Włoszech, czy jak?
No to jest... Jak się pan zna, to pan widzi, to jest Włoch czy nie Włoch, no.
Mhm. No Włoch, Włoch.
Oryginał, no. A czy on jest przywieziony, czy on jest, wie pan, ukradziony, to co to?
On...
No jest towar mojej hodowli i koniec, no.
I koniec, i krótka piłka.
Po Włochach, no.
Albo kupujesz, albo spierdalasz, jak to się mówi, nie?
Nie, no to nie, każdy klient nasz pan, no i tak nie wolno, wie pan. W handlu się nie wolno gniewać, co pan mówi?
Nie no. Proszę pana, mam pytanko. Czy kogut jest bojowy, czy jest agresywny?
No to znaczy się, no nie brakuje mu nic, jest normalny kogut, no. Jest do, mam ich,
Werwę ma, moc jest. Budzi rano ludzi o 6:00?
no może i o piątej zapiać, no wie pan, no jak koguty, nie?
Nie, bo ja mam 3 koguty, wie pan, i czwartego potrzebuję, bo walki kogutów robimy w klatkach dla sąsiadów. No i potrzebuję koguta. Mój kogut aktualnie jeden ma 2 lata już, jest trochę stary, a pana kogut ma 7 miesięcy, to jeszcze jest młody, nie?
No młody, to jest z czerwca, z końca czerwca się wylęgły.
Wylęgły się. To ja może dam panu mojego koguta do słuchawki, bo ma pytanie jedno.
Tak.
Dobra?
<laughs> Nie wiem, co pan teraz myśli, no ale to jest...
Dzień dobry!
<laughs> No, słucham pana.
Ja mam do pana pytanie. Pieją kury czy nie?
<laughs> Słyszysz, do żony mówię, że tu ciekawe rzeczy słyszę, no.
Ja się kurwa pytam, czy pieją?
No niech pan mówi dalej, bo to co to będziemy, no, wie pan.
No to przyjeżdżam jutro po 17 bym mógł przyjechać.
A daleko pan jest?
To daleko od noszy, że tak powiem, 50 kilometrów do pana.
A to co to, panie, to...
No godzina autem niecała.
No tak, takim lekkim, no tak zgodnie z przepisami w terenie zabudowanym, jak to się mówi, nie? No.
Tak jest. To będę jechał do pana po 17, tylko że jeszcze napiszę, bo ja z ukrytego numeru wyślę SMS-a z mojego i poproszę o adres w odpowiedzi, ok?
No ja panu teraz podam adres.
Teraz? Teraz to nie, bo ja w GPS-a muszę wpisać od razu.
No co?
No, żeby zapisać w GPS-a, wie pan, w aucie.
Co pan musi?
Aha, no to dobrze, no to...
No, żeby trasa się wyświetliła, czy trudna jest, czy nie. To zaraz tam do pana przedzwonię, jeszcze wsiądę do auta, GPS-a odpalę i dzwonię i wklepuję adres, ok?
No. No nie ma problemu żadnego.
Dobra, no to do zobaczenia!
No dobrze.
<laughs> Ja pierdolę. Jak on koguta ma na sel. 4600 łapek, dziękuję. Mam wyjebane we wszystko. Robię, co chcę, gdzie chcę. Nie ma na mnie kozaka, więc zamknij pizdę. Nie pierdol mi głupot, bo ja wiem, na co mnie stać. Rozpierdoliłbym ci łeb. Kurwa, logika, taktyka.